Moim rywalem będzie zawodnik pochodzący z bytomskiego klubu Arkadiusz Żaba. Miałem okazję go oglądać, ponieważ walczył dwa razy na zawodowym ringu z zawodnikiem mojego klubu, także miałem okazję go podglądać, analizować go na żywo, jak i w domu na komputerze. Stoczyłem trzy walki, z tego mam bilans 2-1, czyli dwie przegrane, jedna wygrana. Walka, która najbardziej utkwiła mi w pamięci, to wydaje mi się, że to była pierwsza walka, choćby z tego względu, że walczyłem z bardzo dobrym zawodnikiem, można powiedzieć, że z najlepszego klubu, jaki jest w tej chwili w Polsce, Nastula Fight z Arkadiuszem Jędraczką. Choćby nawet z tego względu była to właśnie większa presja. Był przede wszystkim to mój debiut, także akurat ta walka najbardziej utkwiła w mojej pamięci. Przygotowuję się, można powiedzieć, już siódmy tydzień. Jestem teraz na etapie robienia szybkości. Przygotowuję się przede wszystkim u siebie w klubie, tutaj w Kuźni Raciborskiej. Mamy też ze sobą obóz sparingowy, który odbył się na początku lutego w Zakopanem z zaprzyjaźnionym klubem z Gracie Barra z Łodzi. No i tam na obozie żeśmy szlifowali, prawda, elementy walki w stójce, no ale głównie obóz był skupiony na tym, żeby podciągnąć wytrzymałość. Czerpię różne elementy z różnych stylów walki, choćby walki parterowej, czyli zapasy, judo, brazylijskie jiu-jitsu, walki w stójce, czyli muay thai, boks. Młoda dyscyplina, już teraz coraz częściej pokazywana na otwartych kanałach telewizji, także wydaje mi się, że już taki przeciętny Kowalski wie, na czym polega dyscyplina o nazwie MMA.
Moja przygoda ze sztukami walki zaczęła się bodajże 10 lat temu. Pojechałem na pierwszy trening brazylijskiego jiu-jitsu do raciborskiego klubu Amator, gdzie trenerem jest Tomasz Jabłonka, mój bardzo dobry znajomy. To właśnie on pokazał mi walkę w parterze, na czym polega brazylijskie jiu-jitsu. Pokazał mi pierwsze chwyty, pierwsze rzuty. Okazało się, że bardzo mi się to podoba, że się spełniam, no i przede wszystkim odnoszę sukcesy. No i z biegiem czasu, jak ta dyscyplina stała się coraz bardziej popularna, tutaj w Kuźni chłopaki zatrzymywali mnie, prawda, na ulicy i pytali się: Maciek, jak trenujesz, czy może w Kuźni byśmy coś takiego mogli zrobić. No i tak wspólnie podjęliśmy taką inicjatywę z paroma kolegami i postanowiliśmy spróbować trenować, zacząć trenować w Kuźni. No jak wiadomo, udało nam się. Mamy już teraz dużo fajnych chłopaków, którzy odnoszą sukcesy zarówno w Polsce, jak i sukcesy międzynarodowe, choćby Wojtek Płachciak, który w zeszłym roku w październiku zdobył wicemistrza świata na Mistrzostwach Świata na Węgrzech.